Dzień dobry, witam w kolejnym wydaniu XDmości, a w dzisiejszym odcinku o tym, czy po wyborach prezydenckich czekają nas przyspieszone wybory parlamentarne.
Teraz przeprosiny na rocznicę i pytania o ciąg dalszy. Marszałek Sejmu jako pierwszy bilansuje rok od zwycięskich wyborów. Przeprasza za to, czego się nie udało, punktuje koalicjantów, ale zapewnia, że mimo wszystkich różnic trwałość koalicji jest pewna.
No tak, zdaję sobie sprawę, że nie dotrzymaliśmy wszystkich obietnic, że nie wyszło tak, jak zapowiadaliśmy, ale chociaż nie rządzi Prawo i Sprawiedliwość, zagłosujcie na mnie w wyborach prezydenckich.
I choć używa bajkowych porównań, to różowo zdaje się nie będzie.
TVN wypowiada się niekorzystnie o Szymonie Hołowni? Jak to możliwe? A no tak, wybory prezydenckie już za rogiem, więc TVN będzie dyskredytował Hołownię, żeby postawić na swojego konia.
Maciej Knapik.
Wspólna, która doprowadziła do tego, że z Sejmu wysłaliśmy tam mnóstwo.
Marszałek Sejmu właśnie wymyślił nowe powiedzenie, które opisuje obecną władzę.
Bo to jest koalicja, a nie Alicja z Krainy Czarów.
Boże jedyny, co on powiedział. Z żenady to chyba trzeba to rozchodzić.
To jest koalicja, a więc różnice postaw, a więc różne programy.
Powiedzonko o Alicji przyda się na pewno marszałkowi już w przyszłym tygodniu, bo Sejm zaczyna pracę nad ustawą budżetową. Jak słyszymy, łatwo nie będzie.
Tam naprawdę czasami będą latały noże.
Na razie Lewica zapowiada dyscyplinę w głosowaniu nad budżetem.
Jeżeli taka dyscyplina, którą wprowadzę w klubie, zostanie złamana przez kogoś, to dla takiej osoby nie będzie już miejsca w klubie parlamentarnym, koalicyjnym klubie parlamentarnym Lewicy.
Proszę, wyłamcie się, nie uchwalcie budżetu i niech będą przyspieszone wybory.
Chodzi o partię Razem, która tworzy koalicję, ale nie weszła do rządu i o budżecie mówi tak.
Partia Razem w tym kształcie sprzeciwia się temu budżetowi, natomiast oczywiście jesteśmy gotowi nad nim pracować i mamy nadzieję, że uda się go poprawić.
Bez 8 posłów partii Razem koalicja dalej ma większość, ale nie tak stabilną, co pokazała ostatnio sprawa właśnie posłanki partii Razem, która razem z posłem Horałą z PiSu tworzy inicjatywę raczej krytyczną wobec rządu.
Wiem, że nie ma kworum. Przed chwilą powiedziałem, pani poseł.
Posłanki nie udało się odwołać z Komisji Infrastruktury, bo PiS, Konfederacja, ale też ponad 20 posłów koalicji rządowej nie wzięło udziału w głosowaniu, przez co nie było kworum.
Dziękuję państwu bardzo.
Posłanka biła brawo PiSowi, PiS oklaskiwało
Akurat nie było żadnych XDmości od kiedy próbowano wyrzucić panią Paulinę Matysiak, więc teraz dam swój komentarz. Otóż rząd się skompromitował i trochę w ocenzurowanej wersji powiem tak, że chciano ograć Freda, a to Fred ograł was.
posłankę partii Razem, która jest w koalicji, ale budżetu nie popiera.
Dziękuję państwu bardzo za entuzjazm.
W budżecie brakuje pieniędzy na ochronę zdrowia.
Brakuje pieniędzy na podwyżki dla budżetówki, brakuje pieniędzy na naukę.
Przy okazji budżetu może wrócić spór o wysokość składki zdrowotnej, może też wrócić spór o budownictwo mieszkaniowe, na które koalicjanci mają różne pomysły.
Większą ilość mieszkań na wynajem.
Nie wszyscy chcą mieszkać w mieszkaniach na wynajem.
No na pewno nie. Każdy chciałby mieszkać przecież w swoim mieszkaniu, tylko propozycja, nie wiem czemu Platforma tak to przypycha, przecież to nie są aż tak głupi ludzie i każdy bardziej rozgarnięty w tym temacie wie, że kredyt 0% nie jest dla obywatela, tylko jest dla banku i dla dewelopera, to tylko oni na nim korzystają, a nie ten przeciętny odbiorca tak jakby tego kredytu, no ale oczywiście chodzi o to, że deweloperzy wpłacają lwią część dotacji na dane partie polityczne, więc partie działają w ich interesie, a nie w interesie Polaków.
Nie dla kredytu 0%.
W agendzie spraw trudnych dla koalicji także ustawa o odpolitycznieniu spółek Skarbu Państwa autorstwa Polski 2050.
Zasadach, a nie, że później się budzimy nagle po roku koalicji i okazuje się, że w totalizatorze sportowym ciotka na ciotce, wujek na wujku, krewny na krewnym.
I mówimy tylko o tym, no bo wyszła afera, że rodzina polityków pracuje w totalizatorze sportowym. Jeżeli pracuje w totalizatorze sportowym, to pomyślcie, ilu członków rodziny polityków pracuje w innych spółkach Skarbu Państwa. Jeszcze tego nie wyszło. Szymon Hołownia tutaj mógł krytykować swoich koalicjantów, bo nie wyszło, że z jego partii ktoś taki jest. A pomyślcie, jaka szansa jest, że żaden z jego polityków gdzieś swojej rodziny nie wcisnął.
To nawiązanie do zatrudniania w totalizatorze sportowym działaczy PO, ludowców i lewicy, która o ustawie Hołowni mówi tak.
Ale ja nie znam tego projektu.
Ale koalicja przez to nie upadnie.
Umówiliśmy się na 4 lata. 4 lata dobrej koalicji rządowej.
My zdania nie zmienimy. Jesteśmy w koalicji Partii Demokratycznych, umówiliśmy się na co najmniej jedną kadencję i kropka.
Kropki nie widzi Przemysław Czarnek, który właśnie powiedział, że PiS wygra wybory prezydenckie i bardzo szybko przejmie władzę.
Nie czekamy na wybory 2027 roku, tylko przejmujemy władzę.
Czy wtedy koalicja 15 października powie: drodzy Polacy, nie zaufaliście nam w wyborach prezydenckich, więc chcemy sprawdzić waszą lojalność wobec nas i robimy przyspieszone wybory, żeby sprawdzić, kto faktycznie powinien rządzić w Polsce, jeżeli wybraliście prezydenta nie z naszej partii. Oczywiście jest to political fiction, bo nie ma szans na to, że aktualny rząd na coś takiego pójdzie.
To tylko histeria przegranych, pisze w internecie Donald Tusk, byle nie była zaraźliwa.
Rozmawiamy codziennie z naszymi różnymi kolegami, nie tylko z PSL-u, nie tylko z Konfederacji, ale także z innych ugrupowań.
Jakich?
No tak, już widzę, jak Paulina Matysiak zdecyduje się przejść do Prawa i Sprawiedliwości albo nawet pójść w koalicję z nimi, jako w koalicję jako kto? Jako Partia Paulina Matysiak.
Partii Razem poseł nie wymienił, może dlatego, że Razem opowiada się za świeckim państwem, a Czarnek akurat przemawiał w kościele.
I tutaj opowiem się jako osoba wierząca. To, co zrobił Czarnek, to kryminał. Przecież te spotkania można zrobić w salce. Oni mają pieniądze na to, żeby wynajmować te sale na spotkania z wyborcami. Kościół nie jest miejscem na schadzki polityczne.
Musimy jeszcze mocniej cisnąć rozwój Polski. Tak mówił wczoraj marszałek Sejmu Szymon Hołownia na konwencji Polski 2050. Takie słowa mogą dziwić, bo powoli zbliża się rok zastoju w inwestycjach. Rząd porzucił walkę o rozbudowę portu kontenerowego i pogłębianie Odry. Zawieszono plany budowy atomu, a na czele projektu CPK stanął jeden z największych krytyków, Maciej Lasek. Marcin Horała dość obrazowo porównał ten ruch do skuteczności postawienia wegetarianina na czele rzeźni. Daniel Śmieciński.
Zapraszamy na scenę pana marszałka Szymona Hołownię.
Polska prężnie się rozwija, a liczne inwestycje przysłaniają chęć zemsty na poprzednim rządzie. W takim
Dobra, montaż Republiki, widać trochę YouTube'owy, bo w telewizji, w TVP pewnie by coś takiego nie poszło, <laughs> ale tutaj puszczenie piosenki do snu przy marzeniach i snach Szymona Hołowni.
śnie pogrążony jest marszałek Sejmu i zarazem przewodniczący jego partii Polska 2050 Szymon Hołownia.
Musimy jeszcze mocniej cisnąć rozwój Polski. Jeszcze mocniej musimy dzisiaj to słowo rozwój odmieniać przez wszystkie możliwe przypadki i stawiać je, jeśli nie na równi, to przed pojęciem rozliczenia, które dla wielu z nas też jest bardzo ważne, ale które nie może zdominować dzisiaj horyzontu.
Tyle, że cisnąć mocniej nie ma co, bo rozwoju Polski pod rządami koalicji 13 grudnia zwyczajnie nie widać.
Donald Tusk najpierw zaorał obietnice wyborcze, później zaorał polskie marzenia o Centralnym Porcie Komunikacyjnym, o elektrowni atomowej, o porcie kontenerowym w Świnoujściu.
A walą w tego Hołownię i ze strony TVN-u, i ze strony Republiki. Teraz się dowiedzieliśmy, że to, że nie ma CPK, jest winą Hołowni, a nie całego rządu.
W niecały rok rządów Donalda Tuska Polacy musieli pożegnać się z możliwością powstania największego portu lotniczego w tej części Europy. Na pełnomocnika rządu do spraw Centralnego Portu Komunikacyjnego premier mianował Macieja Laska z Platformy Obywatelskiej.
Patrząc na wcześniejszą historię pana Macieja Laska, nie dał się poznać jako jakiś specjalista od procesów inwestycyjnych, zarządzania inwestycji.
Bo Lasek w kampanii wyborczej nie ukrywał, że zablokuje inwestycje CPK.
I dlatego Lasek jest idealną osobą, żeby stać na czele CPK. Osoba, która jest przeciwna CPK, co już nawet mówiłem, jak został wtedy wybrany w poprzednim roku.
Projekt CPK będzie zatrzymany.
To jakby z takiego zagorzałego pacyfistę zrobić ministrem obrony narodowej albo wegetarianina dyrektorem rzeźni.
Prawie rok rządów koalicji 13 grudnia to zmarnowany czas dla budowy lotniska. To wykorzystały Niemcy i Węgrzy, którzy przygotowują się do budowy własnych portów, bo wiedzą, że to się opłaca. Politycy Platformy Obywatelskiej kontynuują myślenie, które już kilka lat temu zaprezentował Rafał Trzaskowski.
Uważam, że to jest gigantomania. Przy tym, że będziemy mieli w ciągu 2 lat lotnisko w Berlinie.
Dziś wiemy, że lotnisko w Berlinie będzie, a właściwie największy i najnowocześniejszy lotniczy port przeładunkowy o powierzchni 46 stadionów piłkarskich.
Można zauważyć, że właściwie to pierwsze, czyli rozliczenia, to jest realizowane i na tym skupia swoją uwagę rząd. A sprawy rozwojowe, no to niestety schodzą na plan dalszy i tutaj szczególnie te kwestie energetyczne związane właśnie z elektrowniami atomowymi.
Bo pod potężnym znakiem zapytania stoją budowa elektrowni atomowych, w tym małych reaktorów jądrowych, port kontenerowy w Świnoujściu czy pogłębianie Odry. Sztandarowe inwestycje poprzedniego rządu, zdaje się, obecny rząd chce pogrzebać.
Mam nadzieję, że to przestanie być sztandarowe, a zacznie być rzeczywiste, że będzie się coś działo. Może niekoniecznie aż w tak bardzo dużym zasięgu.
Do tej pory gigantyczne inwestycje PiSu były i sztandarowe, i sensowne, jak chociażby przekop Mierzei Wiślanej czy tunel pod Świną, który okazał się strzałem w dziesiątkę. Przez niecały rok przejechało przez niego 4 miliony pojazdów. Niestety obecny premier woli zajmować się atakowaniem opozycji czy dobrze znanymi PR-owskimi zabiegami, które nie mają nic wspólnego z rzeczywistością. Jego profile w mediach społecznościowych przesiąknięte są nienawiścią. Wzmianek o inwestycjach budujących prestiż Polski na arenie międzynarodowej brak. Daniel Śmieciński, Republika.
A wy, jeżeli możecie, zostawcie łapkę w górę i dowolny komentarz pod tym materiałem, bo lekko spadły zasięgi na kanale. To tyle z dzisiejszego materiału. Trzymajcie się, cześć!